Nie przejmuj tego.
Pięknie, brawo! Dobrze, Wojtek.
Pomogłem?
O, dasz mi sekundkę?
Dobra. O.
Jestem.
Nagraj go i powiedz, że mi od dzisiaj płaci podwójnie, bo jestem... Dobrze, mam nadzieję, że to usłyszał.
W minionym tygodniu w Lidze na Kuźnikach nagrywaliśmy jeden mecz pierwszej ligi, to od niego zacznijmy. Leroy Merlin wygrało z Mocambolą, czyli debiutantem, którego ciężko rozgryźć, bo z jednej strony przegrywa znacznie, jak to debiutant, a co jakiś czas zaskakuje, odbierając punkty faworytom. Leroy jako stary ligowiec zaskakuje, ale słabą formą. Po wydawałoby się dobrze przepracowanej zimie pod balonem, wciąż są w strefie spadkowej. Ale o to w tym sezonie nie trudno, bo spada w zasadzie połowa pierwszej ligi. Tak czy owak z Mocambolą wygrali po czteropaku, czy jak tam nazwać hat-tricka plus jeden gol, Kaczmarka.
Chodź, mistrzynie, zawsze do przodu, wykopcie piłkę do mnie.
Po dobrze przepracowanej zimie wydawało się, że wejdziecie do ligi z marszu i przejdziecie ją bez porażki, ale jednak tak dobrze nie jest.
Już weszliśmy, zaczęliśmy standardowo jak zawsze, czyli od remisu albo przegranej. No i cóż, nie, nie jest łatwo, nie?
Jak poziom?
Poziom?
Wiosną?
Spodziewaliśmy się więcej po nas bardziej, ale chyba, chyba za, za bardzo się przetrenowaliśmy.
Przestawiliście się na mniejsze boisko, a tutaj jednak trzeba troszkę chyba.
No tam wystarczyło kopnąć piłkę do przodu, a teraz musimy jeszcze kopnąć piłkę do przodu i biegać.
A no, to jest problem. A dzisiaj e, rywal do przerwy w miarę wyrównane, obie drużyny nieskuteczne. W samej końcówce pierwszej połowy mogli strzelić gola do szatni, ale, ale nie weszło. To, to da, i szybko wystrzeliliście w drugiej. To wam chyba dało, dało.
Tak, tak. To uspokoiło ten zdecydowanie mecz. No, pierwsza połowa dla nich była, dla przeciwnika. Mieli dużo więcej z akcji, my mieliśmy więcej z gry. No ale cóż, taka jest piłka. My mamy trzy punkty, oni zero i ich gonimy powoli.
Jakie oczekiwania?
Oczekiwania? Eee, utrzymać się na pewno i może powalczyć o jakieś tam miejsce jeden pięć.
Idziemy ligę wyżej, a tam inna drużyna firmowa, będąca uznaną marką, która po zimie pod balonem nie łapie rytmu wiosną. trzy M przegrało dwa nagrywane mecze i na tym skończymy. Skupmy się na wygranych. W minionym tygodniu wygrywali z nimi Clue dwa do jednego i Blitz Wrocław pięć do zera. Ci pierwsi mają problemy kadrowe, oddali już w tym sezonie walkowera, to i nie dziwne, że znajdują się w strefie spadkowej, ale znając ich nie od dziś, powalczą. Blitz natomiast narzekał kiedyś, że gdy ich mecze są nagrywane, nie idzie im najlepiej. W tym sezonie nie szło im i bez nagrywania, dlatego obecność kamery mogła przełamać klątwę. I to się udało, mimo że błyskawice łatają skład z zawodnikami wypożyczonymi.
Pytanie nasuwa się samo, więc sezon był na razie nie za dobry, ale moja obecność zmieniła wszystko, tak?
Tak, no miejmy nadzieję, że, że będziesz przychodzić jak najczęściej i, i będziesz miał okazję takie nasze dobre mecze wykony- nagrywać. Dzisiaj mieliśmy problemy z zebraniem składu, fajnie, bo, bo koledzy, którzy z reguły z nami nie grają, nam pomogli w tej trudnej sytuacji. Ale tak z głowami w dół przyjeżdżaliśmy na mecz, okazało się, że rywale jeszcze większe problemy mieli i myślę, że to zdecydowało o przebiegu meczu. Nie mieli zmian, no i chyba troszkę sił im w końcówce zabrakło i po prostu wybiegaliśmy to zwycięstwo. No i cieszymy się z kolejnych trzech punktów.
I jak poziom w tym sezonie?
No nie ma co ukrywać, poziom Superligi jest niższy niż był w tamtym sezonie. Kilka mocnych ekip się wycofało i to na pewno wpłynęło na poziom. My się chyba na razie dostosowaliśmy do tego niższego poziomu, bo nie gramy tak, jakbyśmy chcieli. No cóż, ale miejmy nadzieję, że te nowe ekipy, które weszły, ograją się i znowu poziom będzie szedł do góry.
Dwa mecze rozgrywała w minionym tygodniu też Nokia. Ich bilans to równe zero. Jedna wygrana pięć do zera, jedna porażka zero do pięciu. Pierwsza połowa ich meczu z rycerzami nie, delikatnie mówiąc, nie była porywająca z obu stron, ale nieznacznie wygrana przez Nokię. W drugiej odsłonie konsekwentnie zwiększali oni swoją przewagę. I chyba jeśli ktoś chce oglądać mecze Nokii, to powinien przychodzić tylko na drugie połowy, bowiem z Voltiką Kuźniki przegrała remisując do trzydziestej minuty zero do zera. W pierwszej połowie Nokia miała karnego za zagranie ręką w polu karnym, ale ponieważ zagranie było wątpliwe, postanowili oddać karnego.
Kończymy starciem Beniaminka z obrońcą tytułu. Skończyło się bez niespodzianek, ale w pierwszej połowie Aztech nawiązał wyrównaną walkę z prezesami, tracąc do szatni bramkę na trzy dwa. W drugiej połowie przewaga granatowo-bordowych nie ulegała wątpliwości i wygrali w sposób zdecydowany. Było to w zasadzie starcie Dawida z Goliatem, czy tam Hnatkiewicza z Pauksztem, ale tym razem Goliat był górą, co po załączonym obrazku nie dziwi.